Kochani, zapraszam Was do nowo otwartego sklepu Lu Fashion. Jest to sklep w Galerii Kazimierz. Jest to sklep z luksusowymi markami odzieżowymi, takimi jak Ralph Lauren, jak Emporio Armani, Karl Lagerfeld czy Just Cavalli. Jest linia damska, jak tu widzicie, i są również ubranka dla facetów, mężczyzn. Sklep jest otwarty od 2 miesięcy. Jest to nowy, świeży sklep. Prowadzi go cudowna pani Emilka, a nawet Emilka. I nas połączyło przeznaczenie, bo myśmy się spotkali tu w galerii. Emilka akurat wychodziła i tobie w drzwiach przycięto pasek.
Przycięło pasek.
Powiedziała, to jest przeznaczenie, musimy porozmawiać. Zaczęliśmy rozmawiać, żeby właśnie Emilce trochę pomóc, bo ty taki sam sklep większy prowadzisz w Białymstoku
Dokładnie, od 15 lat.
od 15 lat i tam jest duży ruch, a tutaj jak Emilka mówi, jak ktoś już tu trafi, to jest bardzo zadowolony. Chodzi o to, żeby poszła informacja, że taki sklep tu jest. Ja gwarantuję, że będziecie zadowoleni. Wszystkich zapraszam. Jeszcze raz przypominam, Lu Fashion, Galeria Kazimierz, pierwsze piętro.
Serdecznie zapraszamy.
Przyjdziecie, na pewno coś wybierzecie. Ja już wybrałem tą cudowną koszulkę tutaj z najnowszej kolekcji.
Kolekcji Swimwear Emporio Armani.
Zapraszamy.